Witam w programie Misz Masz, jak nie o tym, to o tamtym. Naszym gościem specjalnym jest dziś pan Donald Trump oraz pani Joanna Krupa. A dziś pani w charakterze?
Zostałam osobistą stylistką Mr. President. <laughs>
Wspaniale! W takim razie proszę nam zdradzić sekret jego fryzury.
To nie jest żadna tajemnica. Bierze się dwa jajka, ubija jak na biszkopt, nakłada na włosy, wsiada na motor, rozpędza się i fryzura gotowa.
O.
Prost.
Yeah.
Prost.
Państwo to słyszą, trzeba mieć jaja. To jest niewiarygodne. A proszę powiedzieć, jaki jest powód pana wizyty.
Pani redaktor, przede wszystkim na początku chciałem powiedzieć pani, jak i wszystkim Polakom jedno wielkie good morning.
Yeah.
Good morning.
Good morning.
Czyli dobry wieczór.
No, coś się pani jednak pomyliło, tak? Bo morning to ranek.
Tak, ale in America jest inna strefa czasowa.
Do rzeczy. Pani redaktor, jak wszyscy wiedzą, w ostatnich wyborach prezydenckich do zwycięstwa zabrakło mi dosłownie kilkaset tysięcy głosów. Ja słyszałem, że u was są jakieś karty, ja sobie to wezmę, ja sobie to sam wypełnię i wybory wygrane.
A ja panu powiem, że ja na pana głosowałem.
Oho, to dziwne, bo ja nie startowałem w wyborach w Polsce.
A o. To być może dlatego mój głos był nieważny. Yerba mate.
Burak.
Proszę?
Jak po angielsku jest burak.
Ja nie wiem, bo ja nie jem warzyw.
Burak.
A, Barack Obama, to kiedyś zjadłem.
Tak.
Yeah.
Man.
Przechodząc dalej, nie da się ukryć, chociaż bardzo się staramy, że ostatnio w naszym kraju odbywa się wiele protestów.
Nawet ja wiem dlaczego.
Dlaczego?
Bo ludziom się nie podoba.
Ale co?
Nie wiem co. To trzeba ich zapytać.
No ale każdego z osobna? To nam czasu nie starczy. To może stwórzmy tutaj na tę potrzebę jakąś taką grupę reprezentatywną i zapytajmy.
O, bardzo dobry pomysł, bardzo, proszę bardzo, stwarzajmy, tak.
To może na początek głos współczesnej 40-letniej młodzieży, pan Tom Sobaron.
Tak. Co mi się nie podoba?
Co panu się nie podoba konkretnie?
No mi się nie podoba moja była dziewczyna.
A która?
Nie wiem, która, ale któraś na pewno.
No.
To pamiętam dobrze.
No co, to kiedyś sobie przypomnimy.
Ta, bo co dwie głowy to nie jedna.
Yeah.
<laughs> Man.
Man.
No to w takim razie, co na to cudzoziemcy? Pan Donald Trump, co się panu nie podoba?
Joe Biden,
Pytanie było co, a nie kto?
że wybory wygrał.
A tam takie gadanie, ja bardzo przepraszam, takie gadanie.
Ale to nie...
Ja panu powiem, ja wychodzę ze założenia, że im więcej ludzi ma odmienne zdanie od mojego, tym więcej ludzi się myli.
Myśmy się dzisiaj myli.
Gratuluję.
No, ale chyba zdania no to powinny być podzielone.
Thanks.
Jak ja coś powiem, zdania zawsze są podzielone.
Co to znaczy?
To znaczy, że ja widzę co innego, a reszta świata widzi co innego. Dlatego lepiej zdjąć kamaszę boso do Ameryki i tam mieć święty spokój. Z dala od tych babskich dylematów. Yerba matemaci.
Yeah.
Babskich? No pan to się raczej z kobietami nie liczy.
Proszę pana.
Mi to się nie podobają te szczepionki. Ludzie, nie dajcie się omamić. Oni chcą nas zwariować.
Coś się chyba pani pomyliło.
Nie, to był taki skrót thinkingowy, bo przypadek to nie może być to przypadek. Ja podam taki przykład, tak? Dziadek mojego kolegi, on był zaszczepiony 75 lat temu i teraz nagle umarł. I co, to jest przypadek? Nie.
Laska, te szczepionki są dla naszego dobra.
No, żeby ludzie byli szczęśliwi na tym świecie.
Ogólnie, żeby to radośnie było.
No, ale ładnie to powiedziałeś, stary.
Dzięki, man.
Ty, ja normalnie nominowałbym cię do pokojowego Nobla.
Ja ciebie też.
Yeah.
Yeah.
Fajnie.
Krajowego Nobla.
Elegancko.
Proszę pana, pana, może wróćmy do szczepień.
O, moja była dziewczyna była szczepiona.
Tak?
No.
To była czy nie była?
Znaczy była, dlatego teraz jest była. Znaczy nie była. Ty nawet nie czuję, jak rymuję, ty.
Yeah, stary, niezły rap. Normalnie Eminem się w łóżku przewraca.
No man.
Yeah.
A ja, proszę pana, na przykład byłem szczepiony. Ja byłem szczepiony na gruźlicę, febrę, polio, zapalenie opon mózgowych, tężec, ospę, krztusiec, wściekliznę, haluksy, pneumokoki i świnkę.
O, moja była dziewczyna to świnka.
A ja chętnie spróbowałbym tej twojej pneumokoki.
Tak.
Ale to są bardzo, bardzo, przepraszam bardzo, to są bardzo poważne rzeczy, proszę pana, na, pana, na.
No, no. Ty, no, ojczulku, wyluzuj, no.
A ładnie w szczepionkę! Yerba mate!
No ale ojczulku, Ej, ej.
No, wyluzuj.
A co się dzieje? Co się dzieje?
O!
Nic nie widzę.
Ej, ja też nic nie widzę. Ej, ej.
Yerba mate masz!
Man, co się dzieje?
Tak, masz!
Ty, ty.
<laughs> A jak na karuzeli?
Yeah! Uwielbiam ten program!
Na szczęście
Tak, w ogóle to
Biorę was do swojej
ten program już
Podoba mi się.
drużyny!
się
mam tyle do
Yeah!
kończy.
powiedzenia. Na przykład nie wiem, czy państwo wiedzą, ale nie wszystkie
To może, żeby rozładować atmosferę, ja opowiem dowcip. Czy wiecie Państwo, jak nazywają się buty, w których przyszedł Donald? Trumpki.
Proszę Państwa, nie wiem, czy Państwo śledzicie wydarzenia polityczne. Chcielibyśmy Państwu teraz pokazać jedno takie wydarzenie. Nie tak dawno było bardzo ważne spotkanie do naszego kraju. Przybył pan prezydent Stanów Zjednoczonych, Barack Obama. My natomiast chcielibyśmy Państwu pokazać moment wcześniejszy, kiedy to nasz prezydent pojechał do Stanów Zjednoczonych i tam spotkał się z prezydentem Stanów Zjednoczonych. Także zapraszam na takie spotkanie, spotkanie na szczycie prezydentów. Jeszcze raz zapraszam.
Szanowni Państwo, ladies and gentlemen, przywitajmy prezydenta Stanów Zjednoczonych. Please welcome President of the United States of America, Mr. Barack Obama!
Good evening, everybody. And remember, yes, we can.
Panie prezydencie, na wizytę z panem oczekuje prezydent Polski.
Who?
Prezydent Polski, Polska, taki kraj w Europie.
Ah, Europe. I know Europe. It's the final countdown. Du-du-du-du. Du-du-du-du.
Nie, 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 nie zespół Europe, tylko kraj w Europie.
Ah.
Polska, kraj w Europie.
Ah, where is Poland?
Jakby to panu wytłumaczyć? Jakby nie było Rosji, to Polska graniczyłaby z Afganistanem.
Ah, Afghanistan. Yeah, I know Afghanistan. Yeah.
Prosić prezydenta Polski?
Yes, of course.
Szanowni Państwo, przywitajmy prezydenta Polski!
Welcome. Welcome. <laughs>
Ze względu na powagę sytuacji dalsza część spotkania odbędzie się w cztery oczy.
Yeah, thank you very much. Please sit down. Take a seat. <clears throat> So, Mr. Komorowski, <clears throat> everything's fine?
Fajnie. Fajnie. Tak cały dom na biało? To się nie brudzi?
Okay, Mr. Komorowski, <clears throat> let's start. Can I ask you something? We have a little problem in Afghanistan because we have a little trouble. We need more Polish soldiers. We need Poland, you know what I'm trying to tell you.
Jakbyś mógł trochę wolniej. Nie nadążam tłumaczyć.
Okay, <clears throat> we have a little problem in Afghanistan, you know, and we have a trouble and we need more Polish soldiers, you know?
A, pytasz, czy wyjdziemy z Afganistanu? Tak, tak.
Yes, Afghanistan, yeah.
Tak, tak. Wyjdziemy, no.
Yeah? We need more Polish soldiers?
Tak, w moro, wszyscy.
Mr. Komorowski, thank you so much. Thank you so much. Thank you so much.
Ale to może teraz ja. Bardzo się cieszę, że nasze narody polski i amerykański cieszą się takim wzajemnym zaufaniem. Jak to się mówi, żonie trzeba ufać, ale <laughs> trzeba sprawdzać, czy jest wierna.
Walesa.
Tak, trzeba sprawdzać, czy się nie wałęsa. A może teraz takie mam pytanie od narodu.
Okay.
Chciałem się zapytać, kiedy Stany Zjednoczone zniosą nam wizy?
Ah, visa okay.
<laughs> No właśnie, wiza nie okej jest, no. Chodzi o to, żeby nie było wizów.
Ah, you don't have a visa, maybe you have a MasterCard.
Tak to się nie dogadamy, no to... U nas w Polsce jest takie przysłowie: Polak, Amerykanin, dwa bratanki i do azbestu, i do szklanki. I u nas, żeby załatwić jakąś sprawę, trzeba dać suwenir. Ja się przygotowałem, mam tu taki o dla ciebie suwenir, o, wiśniówka taka, o.
Ah, it's a gift for me.
Ta, wiśniówka, no.
Thank you very much.
Dziabaj!
Sorry, what does it mean, Jabai?
No jaki niegramotny masz, odkręcasz. A, i teraz lejesz do korpusu, no.
Ah, drink.
Gdzie drink, to się czyste pije. Dawaj, dawaj, bo nic nie załatwię, no, daj, daj.
Oh, smells like ten spirit.
A ja ci dam tani spiryt. To sam to robiłem, no. Na drugą nogę dziabaj teraz. Na drugą nogę. Na pierwszą zadziabałeś już, no. Masz jedną masz pierwszą nogę, później masz drugą nogę, no. W środku przerwa, no. W sumie przecinek, no.
Ah, one more time. Yeah, I know.
No.
I want one.
Dajesz, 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 no, no, no. O, i się teraz poluźniło, atmosfera, takie mam.
Yeah. Delicious.
A trzeba było powiedzieć, to Anka by mi delicję spakowała. No. Dobra, rozluźniła się, mam takie, może tak prywatnie, bo ja mam takie hobby, nie wiem, czy prezydent ma, ja tak lubię sobie po prostu polowanie, wyjść na polowanie, polować lubię na przykład. Polowanie takie. Bang, bang! Tak.
Ah, bang bang, Afghanistan.
I słuchaj, lubię sobie tak w niedzielę, rozumiesz, wyjść na ambonę, nie? Na ambonę. O.
Oh, you know Bono from you too?
Nie królowa Bona. Ambona drewniana w lesie stoi, no. I wchodzę na tą ambonę ze swą wierną flintą, rozumiesz? I z tej ambony widzę las, nie? Na usta mi patrz, las!
Ah, Las Vegas.
Liściasty. I rozumiesz, las, no, znaczy taki busz, o.
Yeah. Yeah, ah, Bush, yeah.
No, ale nie taki duży busz, taki mały busz, o.
Ah, Bush Jr. I got it. I know.
Oto to, no.
Bang, bang, Afghanistan, yeah.
Oto to, no. A w tym busz siedzi dzik.
Yeah. Dick? Oh my God! Dick in Bush!
Tak!
Oh my God!
No, tam siedzi dzik i się szamocze w tym buszu, no. Się szamocze w tym buszu.
Oh, it's a little bit hardcore.
I wystawia dziób, i ja do niego strzelam, i bang, bang, i nie trafiłem.
Oh my God.
I sięgam po naboje, a nie mam naboi.
Nie boi.
O, ja nie boi! Polak nie boi! Schodzę do niego, biorę bicz, rozumiesz? I idę do tego dzika.
Bitch!
Bicz!
Oh my God.
Co? No bicz! No.
Bitch, dick, what's the story?
No i idę i tego, wiesz, dzika będę ładował tym biczem. I podchodzę do niego, ej, chodź do mnie tu. Halo?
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 Wiesiek, ty będziesz szedł do Gienka?
Do jakiego Gienka?
Halo, kto mówi?
Prezydent!
Kto mówi?
Prezydent!
Ja ci się, gówniarzu, zaraz ponawydurniam! Taki jesteś kozak, taki kozak, ten numer jest już na milicji! Milicja już tam jedzie!
Przepraszam. Jeszcze nie wszyscy mnie uważają.
Yeah. It's a wonderful story, yeah. You are a funny guy.
No, ja ci dam gej, no.
Okay, Mr. Komorowski, <clears throat> thanks for your visit.
A, czyli załatwiłem wizy, no. <laughs>
Thank you so much. Thank you. So, Mr. Komorowski, thank you so much, and I will miss you.
A, misiu, dobra, kurwa.
Halo, halo, tak, tak, już jestem w studiu telewizyjnym, tak, oczywiście. Halo, wóz, halo, tak. Już są? Przyjechał? Kto przyjechał? Wuda? Sama Wuda? Z zakąską. Dobrze, dobrze. A ten drugi? Też jest. A, z tym. Mhm. No dobra, dobrze, to dawać ich do studia, proszę bardzo. Zapraszam panów, zapraszam, zapraszam, proszę szybciutko, raz, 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 nie mamy tyle czasu. Proszę bardzo, brawo, brawo. Witam, witam serdecznie, dzień dobry, witam. Dobra. Drodzy państwo, witam za chwileczkę. Pan jest chory, co jest? Aha, pan pozdrawia. Dobrze, dobrze. Szanowni państwo, za chwileczkę wchodzimy na antenę. Ja tylko pokrótce przypomnę zasady naszej debaty. I tak, uwaga. Po pierwsze, nie bijemy po oczach, nie bijemy poniżej pasa.
Czemu do nas?
Każdy z panów ma do wykorzystania 3 ja panu nie przerywałem i 3 kłamstwa bez riposty. Dodatkowo 2 obietnice bez pokrycia. W każdej chwili mogą panowie kupić jedną obelgę. Jeśli usłyszą państwo taki dźwięk, znaczy, że taka obietnica już padła. Po 2 stratach szansy kandydat może zacząć naradzać się ze swoim sztabem. Czy to jest jasne?
Tak.
Czy to jest jasne?
Chyba tak. Coś mi tak mówi.
Aha, dobrze, uwaga, zaczynamy. Chciałbym przedstawić państwu 2 kandydatów. Kandydat lewa i spontaniczności, w skrócie LIS, pan Andrzej Wuda. Jest z nim także gościnnie małżonka, pani Ewa Zakąska-Wuda.
No i właśnie w tym miejscu ja bym chciał...
Przepraszam, przepraszam bardzo. Proszę się nie wpierdać między Wuda a Zakąskę, dobrze? Przeciwnikiem pana Wudy jest pan Robert Ciamcia-Ramcia. Brawo! Pan Robert przyjechał z Wałbrzycha, ale jest z Tych. Pan Robert ma, drodzy państwo, nietypowe zainteresowania.
No proszę pana, no bez przesady, dobrze? To jest biologia, tego się nie da oszukać. Każdy się rodzi różny.
Chodziło mi o śpiewanie.
A to tak.
Lubi pan śpiewać, tak?
Tak, tak, proszę państwa, no szansa na sukces, Voice of Poland, Idol.
Ololo, wszędzie pan tam był.
Tak, ale co prawda, no nie udało mi się przejść pierwszego etapu.
O. Oj, nie przepuściło pana jury?
No nie, ochroniarz.
Dobrze, szanowni państwo, będziemy zaczynać. Uwaga, uwaga. Runda pierwsza. Kategoria podatki i składki. Pierwszy odpowiada pan Andrzej Wuda. Co zrobiłby pan z podatkami? Czekamy.
No. Będę płacił.
Bardzo dobra odpowiedź. Co na to pan Robert Ciamciaramcia?
Szanowni Państwo, ja odpowiem piosenką.
Olać podatki, olać podatki, jeba zusowskie składki. Olać podatki, olać podatki, niech je płacą bogaci. Ci, ci, ci.
Czemu my nie mamy piosenki, no?
Spokojnie, bardzo dobrze, dziękuję bardzo. Przechodzimy dalej, następna kategoria. Sprawdzę na pewno, tak. Uwaga. Prerogatywy prezydenta.
Co kur...
To jest taka czapka, hello, jest taka kanciata tutaj, ma takie różki, jest taka wojskowa, mała prerogatywka, duża prerogatywa.
Właśnie.
A myślałem, że od Anny Komorowskiej większej pierwszej damy już nie będzie. Dobry żart.
Uwaga, przepraszam.
Trzymaj mnie.
Wróć.
Spokój, spokój, spokój.
O się woda zagotowała.
Proszę o spokój, proszę o spokój. Prerogatywy prezydenta.
A ten swoje.
No taka jest kategoria, no co zrobić? Przepraszam, co mi pani tu herla teraz, no?
Pan się cieszy, że się w ogóle odezwała.
Uwaga! Prerogatywy prezydenta, wojsko i obronność. Co mieli zrobić czterej pancerni? A. Wrócić do domu, napalić w piecu, nakarmić psa, zdążyć przed nocą. Odpowiedź B. Wrócić w piecu, nakarmić dom, zwyciężyć przed nocą, zdążyć do psa. Odpowiedź C. Zwyciężyć w piecu, nakarmić noc, wrócić do psa, zdążyć przed domem. Czy może D. Tylko zwyciężyć.
Przepraszam bardzo, najważniejsze pytanie to, jaki to był pies? Bo jeśli owczarek niemiecki, no to ja z oczywistych powodów nie będę odpowiadał na takie pytania.
I do tego jeszcze rudy.
O, niemiecki i rudy. Czy może być coś bardziej fałszywego niż Tusk?
Ja chciałem wnieść poprawkę.
Do konstytucji?
Nie, do mojego krawca, bo garnitur mnie pije.
To ja już pomagam.
Ale moment, jak Boga kocha.
Też bym się napił.
Dziękuję ci, dziękuję ci bardzo.
Czy już?
Ja już.
Już dawno.
Uwaga, uwaga teraz wszyscy, ponieważ przechodzimy do kolejnej rundy. Politycy, a rzeczywistość.
Dziękuję bardzo. Uwaga, uwaga. Pytanie brzmi: politycy a rzeczywistość. Kto pierwszy, ten lepszy. Dokąd Polacy jeżdżą najczęściej na wakacje?
Dokąd im starcza?
Tak jest, poprawna odpowiedź. Znakomicie. Uwaga. Dalej, kto pierwszy, ten lepszy. Historia polskiej polityki. Życie i twórczość Lecha Wałęsy.
Fu!
Co robił Lech Wałęsa? A. Nie chciał, ale musiał. B. Musiał, ale nie chciał. C. Maciej musiał. D. Maciej musiał, a Lech nie chciał. I to jest bardzo dobra odpowiedź. Gratuluję. Szanowni Państwo, dobrnęliśmy do końca. Czas na wyniki naszej debaty. Ja już tutaj dostaję informację na moje ucho. Tak, już wszystko wiem. Otóż, szanowni Państwo, uwaga, uwaga. Zwycięzcą naszej przedwyborczej, prezydenckiej debaty został pan Robert Ciamciaramcia! Panie Robercie, kilka słów do wyborców.
Dziękuję bardzo. Dziękuję nie tyle za moje zwycięstwo, ile za przegraną kontrkandydata. Chciałbym zakończyć piosenką. Zwycięstwo mamy, zwycięstwo mamy, nie będzie pierwszej damy. Za głosy dzięki, za głosy dzięki, za głosy dzięki ci, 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 ci.